Hejka wszystkim, to Nashi, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy 15 października, jest godzina 8. Nie śpię dzisiaj od 6, dlatego że spałam na balkonie. Mam ostatnio taką większą potrzebę bycia z naturą, na powietrzu. A akurat ładna pogoda była w nocy, nie padało, nie było zimno, więc to wykorzystałam. Zaraz sobie zrobię jogę, pilates, bo ostatnio odkryłam, że strasznie mi się to podoba. Robię sobie pielęgnację na włosach od wczoraj i potem zjem śniadanie około 10, bo teraz robię też ten post przerwany, że jem od 10 do 18. No i potem mam znowu do 10 przerwę. Także zapraszam Was do spędzenia dnia ze mną i mam nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Na śniadanie zjadłam racuchy z mąki ryżowej z borówkami i truskawkami. Tak jak widzieliście, już jestem po śniadaniu, po treningu i powiem Wam, że dzisiaj jestem taka wypoczęta, taka lekka i wydaje mi się, że to jest wszystko zasługa tego spania na balkonie. I w ogóle na ten pomysł wpadłam wczoraj mega spontanicznie, dlatego że zobaczyłam, że ma być ładna pogoda, właśnie bezchmurne niebo, więc będą widoczne gwiazdy. I uznałam, że właśnie pójdę spać na balkonie. Do pierwszej oglądałam sobie jeszcze serial, więc miałam takie plenerowe kino. I wstałam o 6, bo obudziły mnie ptaki, także to było rzeczywiście super i spałam tylko 5 godzin, a jestem tak wypoczęta, jakbym spała z 20. Jest super i tak jak Wam mówiłam ostatnio, w ogóle mam potrzebę takiego życia bardziej z naturą, może nie, że z naturą, ale zrozumienia tego połączenia między nami, a właśnie, wiecie, roślinami, robakami i tak dalej. Nie wiem, czytam o tym dużo. I w sumie to jest dosyć interesujące. I tak. I też mam potrzebę takiego spokoju wewnętrznego. Trochę też chcę zmienić swoje podejście do życia, że próbuję z takim większym zrozumieniem podejść do pewnych sytuacji i nawet jak mi się pojawia jakiś stres w życiu, to staram się właśnie zrozumieć, że on przyszedł do mnie po coś, że skoro się stresuję, no to zależy mi na czymś i tak dalej. Też słucham tych podcastów psychologicznych, robię medytację, dzisiaj też właśnie rano robiłam na balkonie jeszcze.
No i się czuję super. Rzeczywiście żyje mi się lepiej. Wiadomo, no mniej nerwów równa się lepsze życie. Ale może też, że nie mam mniej nerwów, ale też właśnie inaczej do tego podchodzę i to się zmienia wtedy wszystko. Chciałabym też zmienić swój wygląd. Miałam blond włos, teraz mam różowe, ale jeszcze chcę coś zmienić, bo wiecie, jak się coś zmienia, to już nagle się chce wszystko zmienić po kolei. Tak samo chcę sobie trochę pozmieniać tutaj w pokoju, dokupić jakieś nowe meble, kwiatki, posprzątać w szafie, bo ogólnie tutaj jest czysto, ale ja wiem, że jak się otworzy szafę, to tam jest cała reszta i tam już tak ciekawie nie jest. Ale myślę, że vloga jakiegoś z właśnie tutaj sprzątania, z ewentualnego urządzania pokoju też bym nagrała, bo to takie trochę satysfakcjonujące. I co? I jeszcze nie wiem, co będę dzisiaj robić, ale to przekonamy się razem. Musiałam zmienić położenie, bo rozładował mi się telefon i tutaj się teraz ładuje. Słuchajcie, powiem Wam, dlaczego mnie nie było teraz przez jakiś czas. Najpierw był koncert Harry'ego. Jak coś, vlog jest dokładnie pod tym vlogiem. Jeśli ktoś nie widział, jest bardzo fajny. I ja się tam tak darłam. Ale to tak, że potem jakby były tego efekty, czyli moje totalnie niedziałające gardło, które mnie tak bolało, że ja nie mogłam mówić, jeść, pić, spać, nic. I jakby nie byłam chora, nie miałam gorączki, kaszlu, kataru, nic. Tylko to gardło, ja wiedziałam, z czego to prawdopodobnie wynika. I tak, to był 18 lipca, 26 był koncert Only the Poets w Warszawie. <laughs> W ogóle dlaczego ja tak kręcę ręką? I ja na ten koncert pojechałam ciągle z tym bolącym gardłem i byłam strasznie już taka, wiecie, taka rozmemłana trochę, bo już byłam tak zmęczona tym bólem, że mi się dosłownie nic nie chciało. Ja się nawet zastanawiałam, czy w ogóle na ten koncert jechać, ale wiedziałam, że prawdopodobnie biletu nie sprzedam, bo dużo ludzi próbowało sprzedać, bo też tam im się coś wysypały, jakieś inne plany. No i nie chciałam, żeby się zmarnował. Mówię, dobrze, a jeszcze jakby mieszkam w akademii, znaczy teraz nie mam mnie w akademiku w Warszawie, ale cały czas jakby mam ten pokój swój, więc wiedziałam, że mam gdzie spać, że to tak naprawdę u mnie, więc nie muszę się o nic martwić, tylko o pociąg, który wiadomo, łatwiej się załatwia.
I pojechałam totalnie na ostatnią chwilę i byłam na samym końcu, ale to dlatego, że jak weszłam do tego klubu, to już się na sam koniec ustawiłam. I było super. Trochę sobie tańczyłam, trochę śpiewałam, starałam się raczej tylko refreny, żeby już nie pogorszyć sytuacji. No i tak tańczyłam, musiałam przestawać, żeby odetchnąć, bo znowu nie miałam siły. I po samym supporcie, który był super, uznałam, że no kurczę, chciałabym pojechać na ich koncert jeszcze raz i mieć więcej siły, więc to był wtorek, kupiłam sobie bilety do Katowic <laughs> na sobotę i kupiłam sobie oprócz tego zwykłego biletu jeszcze VIP. I <laughs> no musiałam potem te kilka dni załatwiać sobie całą podróż do Katowic, hotel, pociąg i tak dalej, w ogóle zorganizować mój pobyt tam. Ale nie dość, że byłam na tym VIP-ie i było super, naprawdę oni są kochani, są tak sympatyczni i wydają się być zainteresowani rozmową w ogóle. To mam z nimi zdjęcie, to wam wkleję zaraz, po tym fragmencie, jak nagram. Tak, i byłam w pierwszym rzędzie, jakoś tak wyszło. I też było super. Tommy już miał tam problem z nogą, więc siedział, to już nie był taki sam klimat totalnie, ale nadal było fajnie. I już się dobrze czułam, bo właśnie ten koncert był w sobotę, a mi w piątek totalnie wszystko przeszło i się poczułam jak nowonarodzona, więc mogłam korzystać i się cieszyć. Ale to mogę Wam pokazać teraz. O, tutaj podpisane ich zdjęcie. I też słodko, bo się zapytali, jakim chcę tym markerem, czy złotym, czy srebrnym. No powiedziałam, że złotym. To tak miałam, bardziej moja wizja taka była. Tak, i tu jeszcze po koncercie, jak nie mogłam wyjść, bo wszyscy zaczęli się pchać pod scenę, żeby tam jeszcze może dostać jakiś podpis albo coś. No nie mogłam wyjść, więc nadal tam stałam. I uznałam, że okej, jak i tak ktoś wychodzi, to dam zdjęcie. I tutaj macie podpis od jego, więc od niego. <laughs> Więc jakby mi nie jest to potrzebne, ale może jak pojadę w listopadzie, może miałabym kolejnego VIP-a, to zbiorę podpisy reszty i po prostu albo zrobię to jakiś konkurs, albo coś, bo no jakby mi jedno zdjęcie wystarczy. I co? A, i dostałam setlistę.
A nawet dwie. Przez przypadek, to nie jest taki przypadek. Powiem Wam dlaczego, tylko już muszę to rozwinąć. Boże, jak ja długo o tym gadam. Tu jest setlista i ta jedna była taśmą przyklejona do podłogi i do tej drugiej się przykleiła i mi już dali takie przyklejone. I ja bardzo chciałam komuś dać. I próbowałam odkleić jedną od drugiej, ale jak odklejałam, no to jakby odrywała się. Robiły się dziury w tej dolnej. Już uznałam, że dobra, trzeba odpuścić. Nie da się. Ale chciałam. Więc było super. I mam nadzieję, bo też jadę w listopadzie do Warszawy, więc może się spotkamy. I co? Mam nadzieję, że też VIP-a by mi się udało kupić, no ale wiadomo, że to też jest już listopad, to są studia, więc to już nie będzie jak w wakacje high life, mogę jechać tu, tam i tam. Więc zobaczymy, jak będzie z czasem. A teraz tylko jeszcze mnie czeka ET w sierpniu i cieszę się, że moje wakacje są takie koncertowe, bo w sumie nawet nigdzie nie wyjeżdżam, a chociaż sobie pojeżdżę na koncerty. A na obiad miałam pieczone warzywa, czyli ziemniaki, kalafior, brokuły i marchewkę. Tutaj wpadłam na genialny pomysł zrobienia sobie grzywki, więc teraz macie możliwość zobaczenia całego tego procesu.
Widzieliście, co właśnie zrobiłam? <laughs> Sama u siebie w pokoju zrobiłam sobie grzywkę. I nie wiem, napiszcie mi, co sądzicie, bo ja mam taki stan, przechodzę z jednego na drugi, czyli z takiego, że w sumie fajnie, tak słodko, nie wiem, chyba git, na taki, o kurczę, po co mi to było, ale no nie wiem, chyba nie jest źle. Mówiłam Wam dzisiaj, że <laughs> chcę coś zmienić w wyglądzie, nie wiedziałam, że zrobię to tak szybko, aczkolwiek będę musiała wrócić do naturalnego koloru włosów, czyli no do takiego, jak jest tutaj na odroście. Tutaj mam, o, pod spodem, dlatego że tu jest takie odcięcie i to jest już mój odrost. I tak jak teraz to jeszcze nie wygląda źle, tak jakbym miała odrost do połowy, no to już chyba trochę gorzej. A tak będę miała już swój kolor, chociaż nie wiem z drugiej strony, jak to będzie z takim kolorem wyglądało. Bo taki różowy jest słodki. Nie wiem, co mam zrobić. O, mogę tak sobie teraz dmuchać. Dobra, nieważne. Jest fajnie, chyba. Chyba. Ale pewnie zaraz powiem, o Boże, a po co to?
No i kolacja, czyli sałatka z pomidorów, ogórka, papryki, pietruszki i wafle ryżowe z wegańskim serem i szynką. Śniadanie to sałatka z wegańskim tuńczykiem, liście szpinaku, winogrona i wafle ryżowe.
Hejka, ja witam Was już kolejnego dnia. Nie odzywałam się już wczoraj, dlatego że byłam na takim wieczornym spacerze. Wróciłam do domu dopiero około 21. Potem znowu spałam na balkonie, dlatego że to jest totalnie inny sen. Ja się w ogóle nie budzę w nocy, a jak się obudzę już rano, to jestem super wypoczęta, więc znowu tam spałam. Dzisiaj już jestem po śniadaniu i teraz jadę do babci w odwiedziny. Wyglądam następująco. Ta bluzka już zawsze będzie mi się kojarzyła z koncertem Harry'ego. I w ogóle widzicie mnie w grzywce i z takim delikatnym makijażem.
Chyba jest dobrze. Co myślicie? Tutaj najlepszy letni obiad, czyli fasolka z bułką tartą.
Właśnie wróciłam do domu i możecie zobaczyć, że dostałam bluzkę od babci. I w ogóle słodkie jest to, że to jest bluzka, którą nosiła moja babcia, jak była młoda, potem moja mama, a teraz dostałam ja. Więc fajnie. Byłam też w Rossmannie, żeby kupić sobie farbę do włosów, dlatego że chcę wrócić do mojego naturalnego koloru. Nawet nie wiem, czy chcę, <laughs> czy nie. Ale no zobaczymy. Jak mi się nie spodoba, pójdę do fryzjera, znowu sobie zrobię refleksy. I tyle. Takie będzie rozwiązanie problemu. Dzisiaj nie wiem, co będę robić jeszcze. Na pewno obejrzę odcinek jakiegoś serialu, jeszcze nie wiem jakiego. Ostatnio oglądałam Turbulencję i potem oglądałam Oddychaj chyba. Też było fajne, ale po Turbulencjach już się nie mogę w nic wkręcić tak <laughs> samo mocno. I potem jeszcze zrobię mój niemiecki, bo staram się gdzieś tam nadal regularnie go robić. Może coś pomaluję, to Wam pokażę, bo ostatnio wkręciłam się w malowanie i to jest na pewno rzecz, która też mnie tak relaksuje i też mi się podoba. Chociaż czasem jestem zła, że na przykład coś nie wyszło tak samo, więc efekt jest inny niż zamierzony. Zjem kolację, może pójdę na spacer, może nie, nie wiem. I co? No może na pewno zrobię jakiś trening, tak mi się wydaje. I tyle, ale to będziecie patrzeć, <laughs> oglądać na bieżąco.
I kolacja to znowu sałatka, chleb, ser bez laktozy i kolejna sałatka z pomidorem, sałatą, ogórkiem i jogurtem naturalnym.
No i jak widzicie, tutaj zaczęłam malować i tak jak można zauważyć, maluję dokładnie to samo, co osoba robiąca tutorial i oczywiście filmik macie podlinkowany u mnie w opisie. Z racji tego, że ja się uczę, to muszę malować dokładnie to samo, co ktoś inny, dlatego że jak sama coś wymyślam, to wychodzi coś strasznego, bo to wszystko jest dla mnie jeszcze totalnie nielogiczne, a taka metoda nauki się u mnie sprawdza. Mam nadzieję, że gdzieś tam <laughs> Wam się podoba to, co właśnie robię. I przy okazji bardzo Wam dziękuję za spędzenie ze mną tych 2 dni. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. I do zobaczenia w następnym.